Widzowie, dzisiaj odcinek z kupowania świątecznych dekoracji. Będziemy przystrajać salon, a chłopaki w tym samym czasie będą robić stroik do bonga. Widzowie, Mila się boi wchodzić do sklepu <laughs> z kamerą. W sumie jej się nie dziwię, bo też się boję, wstydzę się. Widzowie, wstydzę się was. Nie, a tak serio lecimy na ostro, kupujemy super stroiki, a zaczynamy od Eurofirany. O, tutaj na złoto. Wybraliśmy się do portu Łódź, bo uważam, że jest tutaj najmniej ludzi, więc spokojnie można nagrywać. I właśnie Mila zobaczyła, że w porcie Łódź jest sklep Deals. W Dealsie też są świąteczne ozdoby. A wy, widzowie, już ubraliście swoje choinki, przyozdobiliście swoje pokoje? Dajcie znać w komentarzu. I wchodzimy do Half Price'a. Patrzcie, widzowie, jakie są. I dwa skrzaty. Ściereczki.
No. Tylko szkoda, że nie ma takich, wiesz...
Bardziej świątecznych.
Nie, ultra zwyczajnych. Chcę kupić fartuch?
Możesz sobie kupić fartuch. A to świąteczny?
No.
Świąteczny fartuch, a świąteczne gotowanie.
Chcę, nie mam fartucha.
To weź.
A jest fajny, bo jest regulowany, nawet ty możesz gotować mi.
Tak, ja będę gotował.
Ale ładny jest, taki świąteczny.
Dużo wszystkiego, ale nic konkretnego. Jeszcze mamy do przejścia Ikea. I szukamy dalej, nie poddajemy się. Świąteczne dekoracje, idziemy po was. Mila znalazła te poszewki, które jej się podobały. Ale teraz facet z radia przeszkadza. Szybkie dwie poszewki, lecimy dalej. Widzowie, byliśmy w tylu sklepach, z Emilą się nie da kupować. Kupiliśmy tylko fartuch i poszewki. Czas na Pepco i pewnie też nic nie kupimy.
Bo nie musimy mieć wszystkich świątecznych poduszek, może być jedna neutralna. Może taką zwykłą szarą. No coś takiego?
Co to jest?
Puste? Co myślisz? To jest taki stojaczek i masz na świeczki. Może taki domek po prostu byśmy kupili. Tu ma światełka w środku.
Powiedziałem widzom, że idziemy jeszcze kupić jakieś bombki, łańcuchy.
No bombek nam na pewno brakuje, bo mamy same takie malutkie, bo zawsze mieliśmy mało choinki.
No i jeszcze najważniejsze, trzeba kupić choinkę.
A są już choinki żywe na sprzedaż?
No już dawno.
Bo u nas na Widzewie nie było jeszcze. Tam gdzie zawsze kupuję.
Są choinki już. Dobra no, my jeszcze idziemy do Kika, lecimy do Obi. Gwiazdka podstawka.
Myślałam, żeby wziąć taką, o, jak kupiłam ten cholerny czerwony <laughs> obrus, to żeby rozjaśnić i położyć taką rozgwiazdę, na przykład mandarynki położyć albo orzeszki.
Dawaj płać i lecimy do Obi.
Ale ładne. Co nie?
To weź.
5 zł kosztują. Ale są tylko 3, ale ładne, nie?
To weź. Widzowie, szybki update. Jeszcze przed pojechaniem do Obi wjechaliśmy do Tediego.
Jeszcze poszukujemy przy okazji tych bombeczek, frytek, hamburgerów, hot dogów, pizzę. Fast foodowa choinka musi być.
Oj.
Choinko, już niedługo idziemy po ciebie. Bardzo fajne wstążki mają w Rossmannie. Winter Christmas Tree.
Myślisz, że jak to pachnie?
Świątecznie pachnie. Jak ma pachnąć? Sushi, pizza, ale nie ma frytek. Tam jest burger. Widzowie, to już ostatnie miejsce, Obi. Tutaj kupimy lampki, łańcuszki, bombki i wszystko inne, czego jeszcze nie mamy. Już po tylu godzinach szukania, ale nie poddajemy się, szukamy ozdób świątecznych. Mówiłem, że w Obi jest zajebiście. Widzowie, Milan mi nie wierzyła, że w Obi są ładne ozdoby. Patrzcie, ile tego tu jest. Dużo tych ozdób, co? Pamiętam, że zawsze do Obi się jeździło i się wybierało te pompki, nie bombki. A zobacz, te to są zajebiste bombki. Burger. A wy jak? Lubicie łańcuchy czy nie? Ja osobiście lubię, bo się błyszczą, fajne są. Ale czy w tym roku będzie łańcuch? Tego nie wiem. Czy zapytać tej pani? Pewnie nie. Przecież to jest to samo, co ty masz? Właśnie, ze szyszkami.
A która ładniejsza, ta czy to? No ja nie widzę.
To poprawę.
Mamy ozdoby takie drewniane i białe. Mamy też dodatki te czerwone dzisiaj, co kupiliśmy, te ciastki. To takie białe, perłowe, ładne by były.
To miały być szybkie zakupki przedświąteczne. A tu tyle rzeczy jest. Lecimy jeszcze po choinkę i trzeba zacząć ubierać. Nie udało nam się wczoraj kupić choinki, a dzisiaj już mamy, jak widzicie, świąteczny klimat. A my lecimy po naszą choineczkę. Późno ubieramy w tym roku, no ale też czasu tak nie ma. Wiecie jak jest. Cel choinka.
Ta ładnie wygląda.
Która? Te dwie?
Ta ma trochę takie krótkie tutaj, ta też w sumie.
Widzowie, ta choinka czy ta choinka? Emila się nie może zdecydować.
Zaczynam się zastanawiać do tej nawet.
No i tą bierzemy. <laughs> Koniec.
Ta jest wyższa, ale jest ładna.
No i wybraliśmy.
Jest gęsza bardzo.
Jak dla mnie jest okej. Widzowie, Mila wybierała pół godziny choinkę, dlatego ostateczny wybór należał do mnie, abyśmy mogli już dać spokój sprzedawcy. Teraz czas ubierać choineczkę. No zakładaj bombeczki.
Trochę białych z przodu.
Gdzie pizza?
No, trzeba znaleźć idealne miejsce tej sushi.
Skończyliśmy. Tak prezentował się salon przed, a tak wygląda przestrojony.
To tak prezentuje się nasz pokój, przystrojony na święta. Delikatnie, ale z akcentem takim świątecznym. Daniel w tym czasie chowa resztę świątecznych rzeczy do piwnicy. A my Was zapraszamy na vlogmas numer 3 już za tydzień.
To jeszcze nie koniec. Świąteczny dodatek, a w nim...
A co tu się dzieje?
Stary, co ty teraz nie wchodź?
Dobra, już idę.
Siemano widzowie, jest jakaś 12 chyba w nocy, ale my dla was specjalnie przystrajamy dzisiaj bonio. Nie jedno, dwa bonia w sumie przystrajamy, bo przystrajamy to bonio, które kupiliśmy w Gdańsku.
Zaraz coś.
I bonio Daniela. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Na razie jeden element dopiero teraz próbujemy zrobić. Mamy tu kilka jakichś pierdół, bombeczki, jakieś naklejeczki. Tutaj tasiemkę dwustronną, śnieżek sztuczny jest. Tu jeszcze jakieś takie pierdółki. A to są, widzowie, nasze dwa bonga, które będą przystrajane. To bongo przeplatało się na intrze, a to dobrze kojarzycie. Mushrooma z Gdańska, którego jaraliśmy na balkonie. Fajne wspomnienia. <laughs> Co? W ogóle o 12 w nocy przystrajam bonga. <laughs> Ludzie. Dobra, skończyłem. No jak wam się podobają nasze bonga. Ale to jeszcze nie koniec. Zobaczcie na to. No i co? Szczęka wam opadła, widzowie.
Dawid, jak ci idzie? Jakie są postępy?
Zajebiste.
Tak.
To już czwarta naklejka.
Pokaż. Ty no, do Bonio wygląda tak samo jak 20 minut temu.
No 20 minut temu to je myłem. No i co, kozak jest, widzowie. Z jednym okiem też da radę. Tyle roboty. Paluchy cały dzień stracony. 3 dni szukałem tych wszystkich ozdób.
Ja prawie nie ma. Wiesz?
Jak nie ma ciastka.
Dotykasz go cały czas i go już rozdziabdziałeś. Tego ze śniegu.
To taki wstęp właśnie. Ten film miał być wstępem. Otwieram sklep, będę przystrajał bonga. Jeżeli ktoś jest chętny, to wbijajcie. Gdzieś tutaj się nic nie wyświetli, bo <laughs> tutaj.
No i co to jest?
To jest Daniela Bongo. A tu jest piękna, żywa.
To co Majdasz łapami.
Dodam parę słów na koniec, jak już będą gotowe. No jak na to patrzę, tak w ogóle na to pierwsze, które już zrobiłem i na to, to myślę, że spokojnie na jakimś konkursie czwartoklasistów bym zajął pierwszą dziesiątkę. Dobrze widzowie, i to w tym świątecznym klimacie właśnie przystroiliśmy sobie w końcu te bonga. Tak to wygląda. Jak ci się podoba tutaj kreacja łośka?
Opisz ją, na co patrzę.
Patrzysz na moje bonio z kreacją renifera, a może łosia. To nie są wcale wentyle, tylko oczka. Jaką ocenę dajesz, Bartek? Od 0 do 10.
Kurwa, tak. No dam solidne 7.
A tutaj mamy kolejną kreację. To jest kreacja Spontan, a to jest Aureola. Jak ci się podoba, Bartek?
Żeby nie być niemiłym, to no, dam czwóreczkę.
Żeby nie być niemiły. Dajcie znać w komentarzach, jak podoba wam się wystrój naszych bong, a my uciekamy w najlepsze na Wigilię. Widzowie, Do zobaczenia w następnym odcinku.
Ho, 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 ho.